Jak oceni pan inaugurację sezonu? 3-1 na wyjeździe, chyba dobry wynik.
Tak, ale zdecydowanie uważam, że lepszy wynik niż gra momentami. Momentami z gry można było być zadowolonym, zwłaszcza jeżeli chodzi o w pierwszej połowie te 30 minut, bo żeśmy rozpoczęli bardzo sennie, pozwoliliśmy sobie narzucić styl gry gospodarzy, stworzyli sobie groźne sytuacje, może nie bramkowe, ale było tak dość groźnie, nie potrafiliśmy sobie poradzić. Dopiero po 15 minutach żeśmy przejęli kontrolę. Udało nam się strzelić szybko bramki. Wydawało się, że jest wszystko pod kontrolą. W drugiej części spotkania, nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie, założenia były inne. Oddaliśmy inicjatywę. Zawodnicy skoncentrowali się na kontry i tych kontr wyprowadziliśmy zdecydowanie mniej, niż mieliśmy do tego sytuacji, ale żeśmy za dużo pozwolili na grę w ataku pozycyjnym gospodarzom, co skrzętnie wykorzystali, bo mówię, jeżeli się gra głęboką defensywą, zawsze można popełnić błąd i taki żeśmy popełnili błąd w doliczonym czasie gry, w konsekwencji rzut karny i bramka dla gospodarzy, ale mówię, przede wszystkim cieszymy się ze zwycięstwa. Jadąc do Beniaminka zawsze to są trudne spotkania, bo ja wiem ze swojego doświadczenia, że to nieraz na takiej fali, entuzjazmie chce się rozegrać spotkanie, tym bardziej, że gospodarze mieli dość fajną serię, jeżeli idzie o grę na swoim boisku, a nie ukrywam, że my chcieliśmy też podtrzymać swoją serię, bo to był już też liczący tamten sezon chyba 10 czy 11 mecz bez porażki.